Bajkowa Kraina zaprasza na kolejną opowieść na naszym kanale. Życzymy miłego słuchania. Piesek Fifi i Kraina Tęczy. Fifi był małym pieskiem o złocistej sierści, który mieszkał w wiosce na skraju lasu. Od zawsze marzył o wielkich przygodach i cudownych miejscach, które tylko istniały w opowieściach. Jego ulubioną historią była ta o Krainie Tęczy, magicznym miejscu, które podobno leżało na końcu tęczy. Właśnie tam spełniały się wszystkie marzenia, a każdy, kto dotarł do tego miejsca, dostawał to, czego najbardziej pragnął. Fifi często wyobrażał sobie, jakby to było móc spełnić swoje marzenie. A może tam, na końcu tęczy, znajdę coś, co pomoże mi stać się jeszcze lepszym pieskiem, myślał Fifi, patrząc na niebo, kiedy deszczowa chmura rozstępowała się, odsłaniając tęczę w pełnej krasie. Fifi postanowił, że wyruszy na poszukiwania tej tajemniczej krainy. Mimo że był mały, miał w sobie ogromną odwagę i determinację. Pożegnał się z przyjaciółmi w wiosce i ruszył w stronę tęczy. Wiedział, że to może być trudna podróż, ale w sercu czuł, że to jego wielka szansa. Podróż nie była łatwa, ale Fifi nigdy nie tracił nadziei. Idąc przez las, napotkał pierwszego swojego przyjaciela, sowę, która przysiadła na gałęzi drzewa. Cześć, Fifi! Zawołała sowa, przyglądając się uważnie pieskowi. Gdzie tak pędzisz? Witam, pani sowo, odpowiedział Fifi. Właśnie wyruszam do krainy tęczy. Marzę o tym, by dotrzeć na jej koniec i odkryć, co się tam znajduje. Kraina tęczy, powiadasz? Zamyśliła się sowa, a jej duże oczy patrzyły na Fifiego. Wiesz, Fifi, wiele osób szukało tej krainy, ale nie wszyscy znaleźli to, czego szukali. Pamiętaj, że nie wszystko, czego pragniesz, znajduje się tam, gdzie się tego spodziewasz. Czasami to, co najważniejsze, nie jest materialne. Sowa uśmiechnęła się mądrze i dodała: Jeśli chcesz, żebym ci pomogła, musisz wykazać się cierpliwością i otwartym sercem. Fifi podziękował mądrej sowie i kontynuował swoją podróż, biorąc sobie do serca jej słowa. Wkrótce Fifi dotarł na polanę, gdzie spotkał kolejnego przyjaciela, zająca imieniem Borys. Zając miał futerko w odcieniach brązu, a jego oczy błyszczały, jakby znał wszystkie tajemnice lasu. Witaj, Fifi, przywitał go Borys. Słyszałem, że szukasz krainy tęczy. To cudowne miejsce, pełne kolorów, ale wiesz, nie wszyscy mogą dotrzeć do jego końca. Zanim ruszysz dalej, pozwól, że opowiem ci o legendzie, która jest związana z tym miejscem.
Zając zaczął opowiadać o starej legendzie, według której tylko ci, którzy potrafią dzielić się swoimi marzeniami i troszczyć o innych, mogą dotrzeć na koniec tęczy. Nikt, kto myślał tylko o sobie, nie był w stanie przejść przez wszystkie trudności, które czekały na drodze. Fifi, słuchając Borysa, zrozumiał, że kraina tęczy nie była miejscem, które spełniało tylko materialne pragnienia. Zrozumiał, że prawdziwe spełnienie przychodzi wtedy, gdy dzielimy się tym, co mamy, z innymi, gdy pomagamy i troszczymy się o świat wokół nas. Dziękuję, Borysie, powiedział Fifi, czując, jak jego serce staje się pełne nadziei. Teraz wiem, co muszę zrobić. Kiedy Fifi wędrował dalej, na horyzoncie pojawiła się kolejna tęcza, jeszcze piękniejsza i jaśniejsza. Zbliżając się do niej, poczuł, że to już koniec jego podróży. Zatrzymał się na polanie, gdzie kończyła się tęcza, a za nią wznosiła się góra, na szczycie której znajdował się wielki złoty kwiat. Fifi podszedł do niego powoli, z pełnym sercem. Kiedy dotknął kwiatu, nie stało się nic spektakularnego, ale poczuł, że w jego sercu zapaliła się ciepła, radosna iskra. Zrozumiał, że nie musiał szukać niczego materialnego. Prawdziwa magia tkwiła w jego sercu, w tym, co robił dla innych, w jego odwadze i chęci dzielenia się. Złoty kwiat dał mu coś, czego nie da się kupić. Poczucie szczęścia i spełnienia. Fifi wrócił do wioski, pełen radości, wiedząc, że jego marzenie się spełniło. Chociaż nie przyniósł ze sobą żadnego skarbu, jego serce było pełne ciepła, miłości i nowej mądrości. Zrozumiał, że kraina tęczy nie polega na tym, co materialne, ale na tym, jaką magię można stworzyć, dzieląc się z innymi i kochając to, co mamy. Prawdziwa magia tkwi w sercu. To, co najcenniejsze w życiu, nie zawsze jest materialne, ale płynie z naszej gotowości do pomagania innym, dzielenia się i troszczenia się o innych. Pomagaj, dziel się, a serce stanie się pełne radości i spełnienia.